Niestety ta tragedia, ten wielki pożar pokazuje, że mamy kryzys wody. W Polsce gospodarowaliśmy nadmiarem wody i dlatego Polska jest pocięta ogromną siecią rowów odwadniających. Rzeki pogłębialiśmy jeszcze do niedawna na wielką skalę. 40 tysięcy kilometrów rzek zostało pogłębionych, żeby odprowadzić z nich wodę. Ponad 60% takich prac za publiczne pieniądze przeprowadzono na obszarach bardzo silnie albo krytycznie zagrożonych suszą rolniczą. Efekt jest taki, że płoną torfowiska, że w rzekach, szczególnie tych małych, zaczyna brakować wody. Dlatego w tej chwili powinniśmy dobrze się zastanowić nad zmianą priorytetów. Nie za wszelką cenę walczyć z każdym podtopieniem, tylko dopłacać rolnikom za to, że mają na swoim terenie wodę, zatrzymywać ją wszędzie, gdzie się da, bo woda staje się teraz towarem naprawdę deficytowym i skarbem, który powinniśmy chronić.